Cześć kochani, <laughs> witajcie! <laughs> Pozdrawiam Was ze spacerku w lesie, jesiennym lesie. Słuchajcie, nareszcie nie ma komarów, <laughs> pierników jednych i można sobie wreszcie do lasu wrócić. E, więc wyskoczyłam z domu na spacerek przy zachodzie słońca. To słoneczko tańczy mi na twarzy, będzie go co kawałeczek wida- widać. E, no i tak stwierdziłam, kurczę, powiem do Was parę słówek, żeby Was zachęcić do wychodzenia na spacerki. Ja tak mam, nie wiem jak Wy macie, ja tak mam czasami, że mi się tak nie chce, tak mi się nie chce i sobie oczywiście myślę, no ale co to da? Co to da, że ja wyjdę, że sobie pochodzę, że usiądę pod drzewem, no co to da? Szczególnie jak mam taki, wiecie, jeden z takich dni, albo mam ciąg takich dni, <laughs> że mam doła, albo nic mi się nie chce, albo wszystko jest bez sensu. To co to da, że ja wyjdę? No i za każdym razem, jak jednak wyjdę i pochodzę, albo usiądę pod drzewem, no to czuję się zupełnie inaczej. No na pewno wiecie, o czym mówię. Tylko no właśnie wyjść, nie? Zebrać się w sobie i wyjść. Dlatego nagrywam to, żeby Was trochę zachęcić do tego, żebyście pamiętali, że to jest jeden z takich sposobów, który naprawdę działa szybko, sprawnie i naprawdę nie, wykłada, nie wymaga jakichś wielkich nakładów. Co jeszcze, słuchajcie, o czym ja na przykład nie wiedziałam, ale dowiedziałam się z jakiegoś mądrego nagrania gdzieś w odmętach, słuchajcie, Instagrama albo YouTube'a, już nie pamiętam, nawet nie pamiętam, kto to mówił, pamiętam tylko, że to było po angielsku. Jakiś pan tłumaczył, że to ma duże znaczenie taki spacerek dla mózgu. No. Szczególnie kiedy my mamy takie poczucie, że utknęliśmy w życiu, że nie mamy poczucia kierunku, że nie wiemy, dokąd mamy iść. A nawet nie, że nie ma poczucia kierunku, bardziej właśnie takie, że mamy takie poczucie takiego stuckness, czyli takiego właśnie utknięcia, takiego właśnie, jakbyśmy się nie mogli właśnie ruszyć e, tak życiowo z jakimiś tematami, nie? To wtedy podobno jest bardzo dobrze właśnie po prostu pójść na spacer, dlatego że jak my idziemy, to my nadajemy temu naszemu mózgowi tą informację, że my się poruszamy do przodu. <laughs> Haha, no właśnie, że my się poruszamy do przodu. Więc możemy jak ten nasz mózg, że tak powiem, wprowadzić ten taki ruch pójścia do przodu, czyli jak gdyby nasze ciało, nasz mózg, nasze jestestwo doznaje takiego poczucia, że ono się porusza, że ono nie jest stuck, czyli nie jest utknięte, nie? No, ja już pewnie w którymś nagraniu też mówiłam i to na pewno też wiecie, oczywiście jak się poruszamy, jak się ruszamy, to rusza się razem z nami nasza kochana limfa, tak? Bo nasza limfa niestety nie ma pompki, która by ją pompowała i by ją poruszała, tak jak na przykład krew ma serduszko i serduszko pompuje tą krew, więc ona sobie tak bum bum pulsuje po całym ciałku. No to nasza limfa tego nie ma.
A nasza limfa odpowiada za to, żeby nas oczyścić z różnych niefajnych rzeczy. I co jeszcze? No, układ odpornościowy, tak? Żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy byli silni. I takie, wiecie co, coś mi przyszło? Nie wiem. Może to tak sobie trochę podkręcam albo sobie dopowiadam, ale tak sobie pomyślałam, jak na przykład, wiecie, jesienią dzieciaki wracają do szkoły i zaczynają się choróbska i tak dalej. I tak sobie pomyślałam, kurczę, a może to jest przez to, że oni, wiecie, całe lato byli w ruchu, całe lato byli gdzieś na zewnątrz, cały czas, nie wiem, skakanie, bieganie, pływanie, coś i nagle mają usiąść w ławkach i się nie ruszać? Może tam się coś zatyka, utyka. <laughs> Więc słuchajcie, pozwólmy sobie na spacerki, pozwólmy sobie na spacerki w naturze. W tym tlenie, kochanym tlenie, które nasze kochane drzewka produkują i produkują obficie i za darmo, słuchajcie. Za darmo, więc można brać ile się chce, tak? Tutaj nie ma ograniczeń, tutaj nie ma, że przyjdziemy ze słoiczkiem, torebeczką i dostaniemy tylko troszeczkę, nie? Tylko możemy sobie wziąć ile chcemy. Jeszcze jedna rzecz, która teraz mi przyszła, to takie coś, że zobaczcie, jak my ciągle siedzimy na przykład w jakichś pomieszczeniach, nie? Bo na przykład, nie wiem, pracujemy w jakimś biurze, czy w jakimś miejscu, mm, albo pracujemy w domu, e, no to jesteśmy w jakimś zamkniętym pomieszczeniu. Jaki mamy horyzont? Jaki mamy, kurde, horyzont życiowy? <laughs> Nie wiem, może maks pięć sześć metrów, może dycha, jak ktoś ma wielkie mieszkanie albo wielkie biuro e, z ilomaś biurkami. No ale jak przyjdziesz do takiego lasu, czy pójdziesz w pola, nie? No, robi się horyzont? Robi się duży horyzont. <laughs> Ojej, robi się horyzont. No właśnie. I to znowu mam wrażenie, że jednak dla naszej psychiki ma ogromne znaczenie, że my patrzymy na coś nie, co jest tylko tutaj blisko, tu przed nosem yy, i tu się kończy, tylko ja mogę popatrzeć na bezkres. Ach, bezkres. No właśnie. Czyli coś, co jest daleko, co daje przestrzeń, co daje taką możliwość, wiecie, takiego ach, nabrania czegoś w płuca, nie? Nie wiem jak wy, ale ja mam takie, szczególnie takie odczucie bezkresu, jak jestem nad morzem, albo jak jestem w górach, szczególnie jak jestem gdzieś wysoko w górach, nie? Macie tak? Że stoi się na tym szczycie góry i ma się wrażenie jakby, jakby się było po prostu częścią czegoś większego, nie tylko taką po prostu taką sierotką, która siedzi i nie wie, co ma zrobić, nie? <laughs> Tylko że jest coś większego. Coś, co nadaje też pewną taką perspektywę, nie? Żeby inaczej spojrzeć na życie. Ja szczególnie jak jeszcze mieszkaliśmy w Irlandii, to sobie jeździłam w góry Wicklow. Tam ludzików było bardzo mało. Prawie nikogo tam nigdy nie było.
I można było sobie usiąść na kamieniu i tak popatrzeć ten bezkres, popatrzeć z góry, popatrzeć z innej perspektywy. I wtedy naprawdę się trochę w głowie układało. No, tak samo lubiłam te wiatry, wiecie? Ja wiem, no ludzie narzekają na pogodę w Anglii, w Irlandii. Ja wam powiem, że ja bardzo lubiłam tę pogodę. E, ta bryza irlandzka i te wiatry mi nie przeszkadzały i no tak się złożyło tutaj, że chyba kawałek Irlandii przywiozłam ze sobą, bo w tym naszym Roszkowie, w którym mieszkamy, <laughs> czasami tak wieje, jakby nam chciało łby pourywać. Więc mam kawałek swojej Irlandii w Polsce. <laughs> No, ale co jeszcze mam? Zachody słońca, bo słuchajcie, w Irlandii przede wszystkim to mieliśmy bardzo, bardzo dużo i bardzo często tęcze. Eee, I nieraz się nimi zachwycałam i często były podwójne i wielgachne i od początku do końca, wiecie, taki, nie taki kawałeczek, tylko naprawdę dużo i bardzo często. Natomiast w Polsce tych tęcz jest mało. Natomiast są piękne zachody słońca. Jakoś tak w Irlandii ich za dużo nie widziałam. Ale też może dlatego nie widziałam takich, jak potrzebowałam, bo w takim miejscu mieszkaliśmy. Tak sobie teraz myślę, od której strony myśmy mieli zachód. A tutaj mamy tak, że, że je widzę, że widzę to słoneczko. I ono mnie napawa, słuchajcie, takim mm, momentem zatrzymania, takiej refleksji, takiej chwili do przemyśleń, takiej chwili pobycia, zadumy. A słuchajcie, jakby nie było, my żyjemy w takim świecie bardzo, bardzo hałaśliwym, bardzo pośpiesznym, bardzo na zewnątrz, takim mega ciągle działającym. Eee, wiecie, wszystko otwarte, dwadzieścia cztery H. No nie wszystko, dobra, no przesadzam, okej. No ale jest tak dużo miejsc otwartych, dużo świateł, nawet w nocy, słuchajcie, nawet w nocy my nie mamy, my nie mamy takiej możliwości, wiecie, odpocząć. To się już dużo teraz mówi o zanieczyszczeniu w ogóle światłami, miejskimi światłami. Jak na przykład tego lata, w ogóle od wiosny już, nie? Polowałam na zorze polarne tu w Polsce, bo było, bo było je widać wielokrotnie. Ostatnio znowu był taki wielki, wielki pokaz zorzy. No to słuchajcie, wcale nie jest tak łatwo znaleźć miejsca, gdzie jest ciemnica, gdzie można wyjechać po prostu za małe miasteczko, małe miasteczko i mieć ten moment takiego, wiecie, mm, taką przestrzeń ciemną, czarną, gdzie właśnie nie ma tych świateł przeszkadzających. No nawet, słuchajcie, jak byliśmy nad morzem i była zorza i siedzieliśmy na plaży, to kurde, <laughs> Gostek jeździł jakimś pługiem, bo musiał tą plażę sprzątać, nie? Z tych wszystkich śmieci i czegoś tam jeszcze. I tak światłami dawał, <laughs> więc och, no widzicie, no nawet na plażę wjechały ciężkie sprzęty, nie? No bo wszędzie my, ludziki, jesteśmy.
O, tam dzieciaki jakieś biegają. Fajnie, fajnie. Także słuchajcie, zachęcam Was bardzo do takich spacerków, szczególnie teraz tych jesiennych. Ta nasza piękna polska jesień do takich spacerków zaprasza. Czekajcie, muszę zmienić rękę, bo mi troszeczkę się zmęczyła. Piękna polska jesień nas do spacerków zaprasza. I też słuchajcie, powietrze jest inne, jest takie rześkie, jest takie bardziej, ma troszeczkę tego chłodku takiego, który tak fajnie, wiecie, tak, mm, tak przez ten nosek sobie tam wpada do tego gardełka i on tak fajnie, fajnie od środeczka orzeźwia, no bardzo orzeźwia. <laughs> Więc bardzo Was zachęcam, życzę Wam przyjemności pobywania sobie z tą naturą, poczucia sobie jej, powdychania sobie jej, a można już z niej korzystać, bo tak jak mówię, komarów i tych wszystkich różnych muszek, nie muszek już nie ma. Eee, Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie my dlatego bardzo dużo siedzieliśmy z Grzegorzem zawsze w Irlandii w lesie przez cały rok, bo tam nie ma komarów, tam nie ma komarów, no. Tam są midgets, cholerne midgets, ale midgets, czyli te tam muszki takie malutkie, bardzo rzadko się gdzieś tam pojawiały, naprawdę tylko w niektórych miejscach. Natomiast no, lasy były puste od komarów. Ale dobra, nie będziemy narzekać, <laughs> będziemy się, będziemy korzystać z tego, co jest. Więc lato spędzam w ogródku, natomiast już jesień, no i pewnie zimę, rękawica, rękawice, czapki, kurtki i będę sobie tutaj e, pomiędzy tymi drzewkami poganiać. E, no i trafiać na różne zwierzątka. No właśnie, już się tutaj szykują, widzę wiewióreczki, no zbierają, zbierają na zimę, żeby mieć zapasy. Także właśnie, my też możemy sobie nazbierać takie zapasy na zimę, słuchajcie, bo zimą będziemy się dużo mniej ruszać, prawda? Więc zaczynając, jakby kończąc tym, co zaczęłam, kiedy mówiłam o tym, o tym ruchu, o tym poruszaniu się do przodu, o tym pobudzaniu limfy. Słuchajcie, no zimą, siłą rzeczy, będziemy po prostu więcej w tych domach siedzieć. Więc póki możecie, zakładajcie wygodne buciki i w teren, kochani. Czy to w las, czy to w łąkę, czy to gdzieś nad rzekę. Tak, żebyśmy sobie troszeczkę zmagazynowali tego dobrego w naszych ciałkach, nie? No, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!